Witajcie w kolejnym odcinku. Wakacje zaczęły się już pełną parą, a więc jest to chyba odpowiedni czas, żeby nagrać sondę na temat tego, gdzie ludzie spędzą wakacje. A więc zapraszam do oglądania. Ja mam jedno pytanie dla pań. Jak panie spędzają tegoroczne wakacje?
E, Osobiście spędzam wakacje pracowicie.
A pani?
A ja y, będę spędzała czas w Nysie z dziećmi.
A to fajnie, fajnie. A, a pani chyba jednak znajdzie jakiś tam tydzień, coś.
Wrzesień.
A jakieś konkretne już pomysły na wyjazd?
Się szczerze powiedziawszy, jeszcze nie mam planów.
Czyli spontanicznie.
Tak, spontanicznie jest najlepiej.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jedno pytanko, jak spędzisz tegoroczne wakacje?
Będę pracował osiem godzin dziennie i mam w planach <laughs> wyjechać do Władysławowa.
E, a to gdzieś na początku wakacji, czy później?
Nie, później raczej, pod koniec. Początek września. Tak urlop dostałem.
Czyli, czyli ma, małe plany jakieś tam są, tak?
Małe plany są oczywiście.
A to jakiś wspólny wyjazd, czy?
Wspólny raczej.
Wspólny, tak, tak. Całe wakacje praca, później pod koniec właśnie nad morze i wypocząć, no.
Wypocząć na koniec, jak już będą plaże puste. <laughs>
No to życzę miłego wypoczynku. Dziękuję bardzo. A więc jedno pytanko dla was. Jak spędzicie tegoroczne wakacje?
A no, na wakacje to pojedziemy no, nad morze, może do Dubaju.
Może do Dubaju, tak?
<laughs> Może do Dubaju, tak, zapoznać się z jakimiś szejkami arabskimi.
No i tak.
<laughs> Można i tak spędzać wakacje, na przykład na wydobywaniu ropy naftowej. <laughs> No ale tak całkiem poważnie to jakieś plany, nie wiem, może jakieś w plener wylecieć gdzieś na jakaś impreza, ognisko. No także myślę, że tak spędzimy wakacje.
A ty coś konkretnego? Czy podobnie jak kolega do Dubaju?
Nie no, do Dubaju to raczej nie, ale tak o do Włoch, nie? Gdzieś się poopalać tylko.
A jakieś takie konkretne miasto we Włoszech? Czy tak po prostu całe Włochy, Włochy ci się podobają?
Znaczy no, na jakieś bliżej tutaj Polski, nie? Żeby nie trzeba było daleko jechać, nie? Ale tak ogólnie to jeszcze nie mam konkretnego planu.
No to miłych wakacji i dzięki wielkie.
Dzięki.
Jedno pytanko do pana. Jak pan spędzi tegoroczne wakacje?
No na razie nie mam jakichś specjalnych planów, ale coś się może znajdzie. Coś zarezerwujemy, jakieś wakacje.
Może jakaś Majorka, może Turcja.
Czyli tak zaszaleć, tak konkretnie, tak?
No raczej tak, raczej gdzieś za granicą na pewno.
Raczej państwo panują, planują w lipcu, czy może w sierpniu?
Raczej we wrześniu. We wrześniu mamy zaplanowany urlop.
Czyli tak po sezonie trochę, tak?
Tak, tak, raczej po sezonie.
No to życzę miłego pobytu i dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
A więc jedno pytanko, jak pan spędzi tegoroczne wakacje?
Proszę pana, wybieram się na rekolekcje z rodziną. Jesteśmy członkami domowego kościoła i w ramach formacji mamy taką możliwość, że spędzamy pewien okres trzech tygodni na tym, żeby no, rozwijać się duchowo. Ja mam czwórkę dzieci, tak więc dbamy o to, żebyśmy dobrze się kształtowali.
A w jakim miejscu to jest?
A wie pan, to jest bardzo ciekawe miejsce. Tu polecam wszystkim tym, którzy mm, No, są zainteresowani trochę historią Karmelu. Tutaj niedaleko e, Krakowa, koło Alwerni jest taki klasztor e, w Krzeszowicach i tam jest e, klasztor karmelitów bosych i tam można spędzić bardzo fajny, bardzo fajny czas. No jest też świetne muzeum i to też polecam.
Dobrze, dziękuję bardzo i życzę miłego pobytu.
Dziękuję bardzo.
A więc jak mogliście zauważyć, ludzie mają różne plany na te tegoroczne wakacje. Wy mi koniecznie napiszcie, gdzie w tym roku się wybieracie. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, tak jak już wcześniej powiedziałem, gdzie w tym roku pojedziecie. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, no i zobaczymy się już w kolejnym materiale. Trzymajcie się i do zobaczenia.